Cześć, witajcie. Przychodzę dzisiaj do was z taką ważną, wydaje mi się, informacją. Nie jest to ściema, nie jest to clickbait. Naprawdę postanowiłem założyć sobie nowy kanał. Dlaczego? Dlatego, że algorytm YouTube'a nie wybacza, przynajmniej mnie nie wybacza. A ja sam sobie troszeczkę taką nieregularnością i przerwami, które potrafiły trwać nawet i pół roku, zarobiłem na to, że ten algorytm YouTube'a mnie troszeczkę znienawidził. A w wyniku tego ludzie nie dostają nawet powiadomień o moich filmach albo streamach czasami. A oprócz tego mam na kanale wiele martwych subów związanych z tym, że na przestrzeni lat często zmieniałem swój content. I jestem bardzo ciekawy, ile z moich widzów, jaki procent moich widzów faktycznie ogląda teraz moje filmiki. Dlatego stwierdziłem, że potrzebuję zacząć na świeżo, że potrzebuję założyć nowy kanał. Chcę poczuć znowu radość z budowania kanału, a nie męczyć się, próbować odrodzić coś, co jest ewidentnie martwe, bo ten kanał próbowałem wskrzesić, odbudować na nim jakąś aktywność wielokrotnie, ale zawsze bezowocnie, więc siadało mi to trochę na bani. Dlatego stwierdziłem, że zakładam nowy kanał, postaram się na nim być bardziej regularny, żeby nie schrzanić tego drugi raz. A jak schrzanię, no to co? Najwyżej wyjdzie na to, że jestem słabym youtuberem. <laughs> Dobra, no nic, nie będę dłużej gadał, po prostu macie w opisie na dole link do nowego kanału. Tam będą pojawiać się filmiki i tam powinien być też pierwszy filmik w tym momencie, w którym wyjaśniam też trochę na temat nowego kanału i tego, co na nim będzie, jak on będzie wyglądać. Chociaż to dalej będzie content anime, to nie będzie nic jakiegoś innowacyjnego. Po prostu chcę robić dalej to, co robię na nowym kanale, w może troszeczkę innej estetyce niż do tej pory. Tyle ode mnie. Ja jestem Axer, trzymajcie się.